Witajcie, dawno nie nagrywałem nic takiego luźnego, domowego. Nie wiem, kiedyś czułem jakiś taki, może nie przymus, ale że ten raz w miesiącu starałem się jakiś vlog wrzucić, kiedy miałem te filmy regularne. Teraz, kiedy już rzucam, kiedy mi się chce, to, to tak jakoś nie odczuwam tej potrzeby kręcenia takich luźnych pierdół jak dziś. Ale dziś zrobię wyjątek. Mamy ostatni weekend lutego, pogoda paskudna. Może na łyżwy skoczę? Pokażę wam jeszcze. Zamówiłem nowy pokrowiec na kierownicę, ale średnio mi się podoba. Miał być jaśniejszy niebieski. Poza tym wycieraczki. Być może dzisiaj spróbuję je wymienić. Bambus. <clears throat> Bambus niestety ma ciężkie chwile, bo usycha. Przynajmniej te dolne pędy. Obciąłem mu korzenie, no na razie, no na razie czekamy, czekamy co, co będzie dalej. Krótko mówiąc, niewiele się u mnie zmienia, bo właśnie tak też zauważyłem, że ogólnie ja już mało tak kupuję nowych rzeczy, o ile kiedyś kupowałem różne dziwne rzeczy, pierdoły, czasami coś, coś fajnego i lubiłem wrzucać jakieś takie <clears throat> testy, recenzje tych, tych, tych rzeczy, to teraz nawet nie mam co, bo, bo już tak nie kupuję takich rzeczy, nie wiem, coś się, coś się pozmieniało. Cały czas ten kanał to jest tylko hobby. Dzisiaj wrzucam, czy za rok będę wrzucał, tego nie wiem, może nie, może jeszcze rzadziej, może częściej, nie wiem, to jest cały czas tylko hobby. Mamy luty, czyli trwa u mnie sezon zimowy, a to oznacza, że dużo gram na Famicomie, dużo gram na GameCubie i dużo oglądam nawet seriali, co mi się też tak, tak bardzo nie zdarzyło. W zimę z takich dłuższych seriali obejrzałem Zadzwoń do Saula, Better Call Saul.
Wiele, wiele ludzi mówiło, że jest lepszy od Breaking Bad, nie zgadzam się z tym, jest gorsze, ale całkiem przyjemny serial. Teraz oglądamy też taki mafijny, gangsterski Gomorra, włoski serial. Jesteśmy na trzecim sezonie, więc chyba go po prostu dokończymy. Oglądam też anime Atak Tytanów. Zacząłem je chyba po nowym roku i już jestem na ostatnim, czwartym sezonie. Polecam, mi bardzo przypadło do gustu. Gumballa obejrzałem. Chciałem zobaczyć, czym się tak współczesne dzieci ekscytują, jeśli chodzi o kreskówki i no już rozumiem czym, choć na mnie nie wywarł aż takiego wow, ale do, dobra kreskówka jak na te czasy. Yy, przymierzam się też do takiej starej kreskówki disneyowskiej, byle do przerwy. No więc generalnie taki jest sezon luźny, cichy i ma to plusy i minusy. Minusy takie, że właśnie już tak nie podróżujemy jak kiedyś, a jednak podróże to była moja pasja i to mnie jakby napędzało do życia, a teraz czuję już takie znużenie, że jest praca, dom, weekend, praca, dom, weekend, praca, dom, weekend. Zazwyczaj u mnie wyglądało to tak, że zima to tak podróże w górę, więcej podróżowaliśmy w sezonie, nie wiem, tam październik, kwiecień, a lato, wiosna, lato w dół, bo wtedy przychodził baseball, czyli moja druga pasja, gdzie również czekałem na każdy weekend na mecze i, i to też, to mnie napędza po prostu do życia. A teraz, kiedy już tak nie podróżujemy od listopada właściwie, to czuję, że no bez pasji to, to nasze życie jest puste. Puste. Cóż, przy życiu trzyma mnie wyprawa, jakaś dalsza, która jest planowana na ten rok. Planowane są też jakieś góry, ale to nie wiem, czy, czy to nie będzie gdzieś czerwiec dopiero. Jakaś samotna wyprawa, może znowu rowerowa gdzieś, czyli najprędzej ruszę gdzieś dopiero w okolicy majówki. Tak, tak prawdopodobnie się skończy. Może w kwietniu, może. Może nie wytrzymam po prostu i w kwietniu. Na pewno ta sytuacja i ten rok e, sprawił, sprawia, że no, trzeba sobie na nowo przemyśleć kilka rzeczy, bo nie może tak być, nie może tak być. Od poniedziałku rzucam alkohol i cukier. Taka przerwa rokroczna na jakieś cztery tygodnie. Ale to co, co roku tak robię. Nie wiem też, czy wiecie lub nie, ale nie jestem fanem wymiany garderoby. Lubię swoje stare, znoszone ciuchy, ale niestety przychodzi taki czas, kiedy no już trzeba, na przykład ta oto ekoskóra już mi się cała sypie, więc niestety będę zmuszony po sześciu, siedmiu latach niestety ją wyrzucić i kupić coś innego, nie wiem jaką kurtkę. A tu dla przykładu moja ulubiona bluza. Kiedyś była czarna, teraz jest taki jasno-czarna. I już od jakichś roku, dwóch jej nie noszę, bo ekspres się popsuł. Ale nie wyrzucam jej, bo niedługo będę szedł na pocztę, obok jest krawcowa, więc zaniosę, zapłacę ile trzeba. Nawet jeżeli przewyższy to jej wartość i naprawię ją. Ile ma lat? Mm, żeby was nie skłamać, chyba osiemnaście. dwa tysiące piąty rok. Gimnazjum, kiedy mm, ją kupiłem. Wróci, wróci, ona wróci. Na jednym z kolejnych filmów wam pokażę, jak dumnie w niej znów chodzę. dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćdziesiąt siedem kilometrów, autko jeździ, ma się dobrze. Ostatnio był mały problem e, w postaci takiego piszczenia, świszczenia z okolic paska klinowego, tylko że to nie brzmiało jak sam pasek, tylko jakby rolka któraś była luźna. No i przejechałem tak z tym paskiem, przejeździłem ze, ze czterysta pięćset kilometrów. Raz było lepiej, raz było gorzej, aż pod koniec już było tak źle i się nie poprawiało, więc oddałem do mechanika. Nowy pasek, dwie nowe rolki, jest cichutko, więc autko jest gotowe na kolejne siedemset trzydzieści dwa tysiące dziewięćset trzydzieści, czterdzieści trzy kilometry, czyli do miliona. Zobaczmy, jak wygląda. O, proszę, dwie nowe roleczki i nowy pasek. Ostatnio po powrocie z Anglii, w dzień, w który wylatywaliśmy, podobno padał śnieg, a później przyszedł srogi mróz. Skutkiem tego mieliśmy tyle śniegu zmrożonego na aucie, ciężko go było odskrobać i nie, nie dało się odskrobać bez o, zrobienia tego. No bardzo ładnie. Piękna robota. A druga rzecz to, jak widzicie, mój super pokrowiec z jagnięcej skóry trochę się już wyciera. Wprawdzie jeszcze ta część, czyli ta, którą go przestawiłem, wygląda w miarę, ale kupiłem też nowy. Miał być niebieski. Na zdjęciach wyglądał na jaśniejszy niebieski, a wyszedł taki. No ale skoro już jest.
Sami ocencie. Mi się mniej podoba od mojego poprzednika, szczerze mówiąc. No ale pojeżdżę z nim trochę i zobaczymy. Tak jakoś nie pokrywa jej w pełni. Nie ma to jak stara, dobra, jagnięca skóra. Często też dostawałem pytania, czy to auto jeszcze jeździ. Jeździ, ma się dobrze, jak się dba, to oczywiście, że jeździ i będzie jeździć. Bardzo prawdopodobne, że to auto po prostu skończy na złomie, gdy już stwierdzę, że dobra, dość, wystarczy, już nie ma sensu. Ale na razie no, nie zanosi się na to, jeździ. Niektórzy być może mają pretensje, że o, dostałem je za darmo i tak dalej, ale no <laughs> pamiętajcie, że za darmo to ja nim mogłem jeździć, nie wiem, może z rok. Później rok rocznie trzeba było w nie wkładać. Nawet to liczyłem, nie licząc oczywiście paliwa, tych stałych opłat, O C i tak dalej. To w tym roku będzie pięć lat, odkąd je mam, posiadam i włożyłem w nie chyba około niecałe dziesięć tysięcy złotych. No więc za dziesięć tysięcy już by sobie coś <laughs> kupił, czym by tam też, też jeździł. Więc, więc, więc nie jest tak kolorowo, ale chociaż wiesz, czym jeździsz, wiesz, co już naprawiłeś, wiesz, co się może popsuć ewentualnie, co już jest zużyte i tak dalej, i tak dalej. To jest zaleta właśnie inwestowania, wkładania w stare auto samemu, bo jak kupisz od kogoś, to na pierwszy rzut oka może się wydawać picuś, glancuś, ale, ale w praktyce różnie, różnie to bywa. Ogólnie ja się autami jakoś nie interesuję, też wydaje mi się, że tak społecznie jest, że facet musi się interesować motoryzacją. U mnie tak nie jest, jakoś mnie nie interesują te najnowsze modele, bo i tak mnie na nie nie stać. Auto to zawsze był dla mnie po prostu środek transportu z punktu A do punktu B. Nie, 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 nie czuję tej zajawki, jeżeli gdzieś tam w towarzystwie jest temat motoryzacyjny, to siedzę po prostu cicho albo przytakuję. Ale, ale uważam, że każdy powinien coś tam się na tym aucie, zwłaszcza swoim, znać. Oczywiście nie jest to łatwe, wiem choćby po sobie. Co mam na myśli znać? No wiedzieć, co, jak w ogóle działa to auto mniej więcej, co tam się, że gdzieś jak gdzieś stuka, to co to może być, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, jakie części za co odpowiadają, za co, co napędza ten pasek, co ten. Wiem, że to jest trudne, bo no najlepiej to by było mieć własny kanał i, i, i albo samemu badać, albo żeby nam ktoś pokazał. Tak jak ja, mieszkając w bloku całe życie, no nikt mi nigdy nie, tego nie pokazywał, więc dla mnie to była czarna magia. Dziś już trochę wiem, dziś jest też trochę łatwiej niż te dziesięć czy piętnaście lat temu, bo wszystko jest choćby na YouTubie, gdzie profesjonaliści omawiają y, całe, całe auta, więc, więc naprawdę dziś jest łatwiej. A dlaczego tak uważam? No, no po prostu, no albo w razie awarii wiemy może jak jakoś na krótko zaradzić, żeby gdzieś dojechać, albo nas tam mechanik nie oszuka, że, że coś tam trzeba było zrobić, a to gówno prawda.
No i, no i tak z własnego doświadczenia wiem, jak na przykład pierwszy raz wymieniałem dętkę w rowerze w życiu, to, to ją przebiłem. Ale drugi raz poszło, jakoś topornie się udało, a dziś już mam patent i wymieniam dętkę w ciągu, nie wiem, dwóch, trzech minut. A na przykład słyszę, jak koledze poszła dętka, to on sam się nie kwapi do wymiany, bo pewnie też by ją zepsuł. Tylko musi ją oddać do serwisu. A nie jest to wcale trudne. Myślę, że mechanika też wcale nie jest jakaś trudna, zwłaszcza taka podstawowa. Tylko no trzeba mieć po pierwsze narzędzia, po drugie warsztat, miejsce, gdzie to można zrobić i po trzecie trochę doświadczenia, bo wiadomo, że za pierwszy raz się zazwyczaj coś psuje lub nie robi tak, jak być powinno. No i cóż, pojeżdżone w tym roku lodowisko miejskie, a zazwyczaj jak już lodowisko to było powiatowe, bo jest znacznie większe od tego, ale no cena, cena tutaj gra główną rolę w tym roku. Tutaj pięć złotych na miejskim, na powiatowym dziewięć, czyli prawie dwa razy tyle. Yy, nie było w tym roku jazdy po naturalnym zbiorniku, a czy była w ogóle szansa? Myślę, że tak. Jak te mrozy ostatnie były, to myślę, że zbiornik zamarzł, no ale wtedy nie bardzo miałem czas, nie bardzo miałem auto i no i, no i jakoś po prostu nie było kiedy, no a wiadomo, że ta okazja z tym zamarzniętym zbiornikiem naturalnym jest dość krótka i trzeba po prostu korzystać, kiedy jest. Dlatego tak, dlatego skoro się nie udało na naturalnym, to muszę się zadowalać tym, co jest, czyli, czyli lodowiskiem.
And now my love for you is so strong, girl.